Dzień dobry, witam Was, a w dzisiejszym filmie. Dzisiaj dwa klasyki. Na początku łowiłem na dwie wędki, ale później się okazało, że nie da rady łowić na dwie wędki. I zostawiłem tylko ten delikatniejszy zestaw. Zabawa była przednia, ale to zobaczycie w filmie. Zapraszam. Zaczniemy. Dzisiaj dwie wędeczki, ale dwa klasyki. Zrobiłem sobie, o, oj, wędkę wygrałem na zawodach, tylko kołowrotek jeszcze taki, no taki nie Shimano, ale on jest taki po przejściach. A tu mam Robinsona method feeder. Myślałem, że jest sztywniejszy, ale powiem wam, że powiem wam, że spoko jest. Więc zobaczymy. Mam dwa klasyki. Jeden będzie na grubo oczywiście, ale w tym drugim jeszcze muszę przypon zrobić. O, u ciebie się chlapnęło, czy to ty? No, drobniczka, no. Drobniczka się chlapie. Tutaj mamy zanętę. Coś tam Marcinek zamieszał za, za drzewem, przyniósł do tego truskawka i gdzieś tam wanilia gdzieś tam jest. I ta węteczka idzie na grubiej, czyli czyli co? Czyli co idzie na grubiej? Czyli czekaj, to weźmiemy tu. Czyli idzie tak. Tu zakładamy. Ta idzie na grubo, bo tutaj może być drobnica aktywna, więc tu chcę założyć na grubiej, a będziemy się na tej drugiej trochę bawić, żeby zobaczyć, jaka tam węteczka jest czuła. O, dobra. No i co? No wiadomo, trochę kukurydzy, trochę dosypałem, zanęta taka, no, niewilgotna, ale też nie sucha. Oczywiście już zerwałem jedną rzecz na starcie, ale to takie miejsce jest niestety felery. Oj. A ja sobie idę zawiązać przypon na drugą wędkę. Tam mam koszyk dziesięciogramowy i zobaczymy. Różnica w grubości widać, ale to mówię, ta jest do siedemdziesięciu, ta do czterdziestu, więc zobaczymy. Dlatego tą chcę tak grubiej, kukurydzkę, tak jak zawsze tutaj kukurydza i robaki nie bardzo dawały brania, tak może dzisiaj jak chwila poleży, to coś się zadzieje. Dobra, idę tu przypon zawiązać. No i dobra, przypon zawiązany. A tutaj mówię, ze trzy białe. Tutaj na lekko. Yy, trzy białe ze dwie pinki może raz. Tak, żeby mówię, coś grubszego. Bo drobniczka chodzi. Bardzo fajnie.
Gdzieś mam jeszcze te swoje sta. Mówię, jeden klasyk niech tam sobie tak na większą rybę gdzieś czeka. W sumie o tej porze większa ryba. No jeszcze, jeszcze jakaś szansa jest. Choć tutaj płytka woda, to ona już raczej mocno jest, mocno jest już z tego ochłodzona, ale no zobaczymy. O, lecimy. Tak trochę blisko. Mam nadzieję, że nie będzie tam drąga, bo na jednym już zerwałem, więc pierwszą rybę na blisko. Ale piękne branie, ładnie tu widać. Piękne branie. I już coś mamy. A jak? Maniuś, piękna płoteczka. Chłopie, ale elegancko jednak widać. Ładna płoteczka, piękne branie. Ła! Kurde, od razu akcja. No, to mi się podoba. A chyba przebudujemy tu trochę, żeby nie musiał zsiadać. To tu pięknie, pięknie, no. Tak mi się to ostatnio spodobało, że oj, pękło. No trzeba zużyć, żeby nie wyleciały. No, a ta druga, mówię, kukuryczka. I tam trochę grubsze ryby. O, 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 o. Teraz na kukurydzę. Maniuś, na dwie wędki, nie da rady. A tą drugą mam na kukurydzę, to wiesz. To tu grubiej musi być. Ale nic nie ma, ale tu jest kukurydza. No ale dobrze, wzięło, przerzucę spokojnie. Nie, no coś, coś małego, bo robaki są, a ściągnęło jednego. Dobra, no to. No i dobra. Dalsza wędka, coś tam popykało, popykało, ale podejrzewam, że robala zdjęło, ale mam tą kukurydzę. A tu ta bliższa, przed chwilą zacinałem, ale nic nie było. Tu na to taki lekki zestaw, więc elegancko się łowi tak. O, o, znowu coś już tam się dzieje na, na tej bliższej. No mówię, a ta dalsza zakładam dwa robaki, kukurydzka. O, znowu ta bliżej, już coś się dzieje. Oho, oho, oho. Patrzcie, patrzcie, jak szaleje ta bliższa. Tu bliziutko to jest na Armagedon. W sumie tam dalej też by był, jakbym robaki założył, więc... Mamy kolejny zaczep, mam nadzieję, że... że sam przypon. Mam nadzieję, że sam przypon pójdzie. Bo, bo koszyków to ja dużo nie mam. No, chyba sam przypon poszedł na szczęście. Tak jest, dobra. Bo ja koszyków to ja nie mam.
Nie, czekaj. Nie wiem, co tu poszło. Nie, nic nie poszło. No, jeszcze lepiej. Nic nie poszło. Hm. No i dobra. Nie mam gdzie tego ciężarka, żeby sprawdzić dno, bo zerwałem. I to jest ten problem największy mój. Dobra, zmieniłem miejsce tej wędki, bo przecież co zacięcie to mam zaczep. Przesuwa się bardziej w lewo, tam gdzie mniej tych zaczepów. Bo tutaj jak mam branie, to niestety przy zacięciu przy, przypon wchodzi w te zielsko, więc przesuwam się, albo się jeszcze trochę dalej zaraz przesunę. Zobaczymy. Ojejku, jejku, jejku. Dobra. Dobra. Przesunę się trochę tutaj, o, w tą stronę. Dobra. Zobaczymy tak. Nabombana zaczepami prawa. No i niestety muszę się przesunąć, jak tu chcę bliżej łowić, to w lewo. Chyba że po prostu dalej będę rzucał. Ale tam dalej też jest duży zaczep, więc też mi to nic nie da, więc zobaczymy tą lewą stronę. No, wędkę sobie po prostu przesunę w tą już. Jakoś się pomieszczę, to jest tylko trzydzieści centymetrów długości różnicy, więc. O, pie, u, ładnie bije. No, dobrze, ryba podeszła. Coś tam mamy, ale ciągnie. I tam nie poszła. U, oj, oj. O, potężna ryba. O, taki leszczyk fajniejszy. O, taki ładniejszy. Leci. Dobra. Ale tak właśnie widziałem, nie leszczowe branie. Pykał, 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 a się okazało, że to leszcz. Bo tu bliżej. No chyba tą zwinę prawą. A nie, nie ma nic, patrz, myślałem, że coś jest. Już się cieszyłem, że coś zaciąłem i nie ma nic. Ha! U, u, ale bije. U, popatrz, popatrz. Zaraz tą ściągam i to sobie będę na jedno mówił. U, Maniuś, większa. U, ładny leszcz. O kurde. Ale leszcz, Maniuś. Ta, szczupal, no. Leć. Dobra, przebuduję stanowisko. Inaczej to będziemy mówić.
Chyba płoteczka.
Kurde, ja tej torby nie wziąłem.
No, no już się daje coś tam, spokojnie. Już działamy.
Masakra.
Ładne te płotki porosły, nie?
No ładne, ładne, no.
No, ale jest, mówię, jest co robić. No, z piętnastka jest. Dobra, czekaj, żeby mi tutaj nie przeszkadzało. Kurde, ale mocne branie. Tu siedzę, siedzę. Już miałem mówić, nagrywać, że nic się nie dzieje. Uuu, co to? O, leszczyk. Taki nawet trzydzieści pięć, Maniuś. A! No ładny, no, ten już taki, ale branie ładne. Ewidentnie w łowisku mamy leszcze. Bo ewidentnie są takie brania leszczowe, dużo obcierek takich. O, znowu coś. O, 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 o. O, znowu siedzi. Człowieku, ale zamieszał, chłopie. Nawet nie mogę nic nagrać. I już na jedną wędkę, nie? Ale podeszły. Patrz. O, patrz, jaki ładny. Ale pięknie biorą leszcze. Pięknie biorą. Takie mniejsze, większe, ale kurde. Ale walą leszczyki. Nawet nie mogę nic nagrać. Piękne, fajne. No, o, ładny. No, teraz chwilę przerwa w braniach. Co jakiś czas, tak co pół godzinki jest taka przerwa w braniach. Patrząc po tym leszczu, to szczupak pewnie wchodzi, goni ich tam. Więc, bo się dzieje, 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 dzieje i po jakimś czasie przerwa, nie? Znowu gdzieś tam widać, zaczynają się brania, znowu przerwa, więc drapieżnik tutaj ostro szaleje, to po prostu go nie widać. Ale ładnie nam leszcze weszły, Marcin tam siedzi też leszcze łowi. Płotek dzisiaj mało, ale więcej leszczy, nie? Też dodałem zanęty waniliowej, więc no i dużo takiego typowej... O, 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 i znowu jakieś dwa puknięcia, więc no dobra, no idę rzucać, ale dzieje się. Elegancko się łowi, tak bardziej delikatnie. Podoba mnie się to. O! No mówię, coś nie bierze. A tu o! No nic, Marcinek łowi. Ja miałem kilka takich brań, ale nie zaciąłem. Dlatego mówię, sprawdzę. A tu się okazało, że kurzeń, co jest normalną rzeczą tu. Oj, spina, kurde ty, ale ładny był. No, a, piękny, ładna walka. No trudno. Spina to spina, ale wiem mniej więcej jak ich je tu zacinać. Ale ładny był, no ale siedzą. Kurde, jak mi się podoba takie delikatne łowienie. Delikatna wędeczka, delikatny zestaw. Niedaleko. Pyk. Tylko jeszcze muszę szczytówkę zmienić, bo tu wziąłem jeden O Z, bo ja to zawsze na zapas taką. A tu jest zero pół w zestawie, więc zero pół to by była idealna.
Piękny leszcz, leć. Dobra. Ale gdzie się pobawi człowiek? Pięknie, pięknie. No, rzucamy dalej. Pyk. Bliziutko. Pyk. Pyk. Pięknie. Ale tańczy wędka. Tylko weź to teraz. Tylko teraz to chyba drobniczka, bo takie brania bardzo nerwowe. Ale leszcz, leszcz tak widać delikatnie. O, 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 znowu, teraz był leszcz. Tylko naprawdę trzeba się bardzo dobrze wpasować, kiedy on tak... O właśnie, on teraz, o, teraz, o, teraz to widać, że to leszcz jest ewidentnie. Tylko on nie zawsze tak mocno weźmie. I właśnie jest problem z tym zacięciem, nie? On nieraz tak tylko myk, myk. Tak jakby przeżuwał, przeżuwał i wypluwał, nie? Patrz. Maniuś, ja to dzisiaj mam szczęście. Zobacz. <laughs> Znowu. O, masakra. Znowu konar, nie? Masakra. No tu tych konari to jest dużo niestety. Ale pękają, nie? One już ten, gniją. O, ale walczy u mnie człowiek. Uuu, ładny. Od razu po rzucie. A i o, u mnie ładniejszy. Uuu, uu. Patrzcie, o, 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 patrzcie, patrzcie. No ja ci powiem, trochę walczę. O, ładny. No, i to jest łowienie. O, no to. No ja taki większy, nie? Ładny, pięknie. Ale mi się dzisiaj podoba. Łe. Po zerwaniu kolejnego przyponu przy zacięciu. Eee, ale przy ładnym braniu oczywiście. Wracam do gry. No tu jest ten problem właśnie, bo tu jeszcze na tym stanowisku trochę zaczepów jest. No tak więc, ale wracamy do gry, więc zobaczymy, co się wydarzy. Branie ładne było, więc lecimy dalej. Kolejny, piękny. Ale frajda dzisiaj jest. Mam trzy robaki. Dobra, to jeden pije napinka mi gdzieś uciekła. Ej, musi być. No nie duży chyba. Chociaż nie wiem, walczy, tu jeździ. Chłopie. Ale zamieszana zanęta. Co tu się dzieje? Piękny znowu płetwal. Prawie że już jesienny.
Ej no. U, u, się widzę prędzej chłopak. Kolejna. A ja. Jeden za drugi. Co tu się dzisiaj dzieje? Jedna za drugą. O, i kolejny, leci. Oho, na brzeg popłynął. Mówi, że jednak na brzegu lepiej. Oj, wysypały mi się robaki. Jeszcze lepiej. A gościu odpłynie? Czy tak będzie leżał teraz? O, ale tego dzisiaj jest. O, ale to się mieli dzisiaj tu. Masakra. O, poszło. Ale ciekawe, czy poszedł przy, przypon, czy znowu muszę wiązać. Nie. A nie, jest chyba. Chyba poszło. Jest, dobrze. Jest haczyk. Tylko nie ma robaków. A. Ale znowu branko. No ogólnie walą, co rzut, co rzut łanie się wkręciły. Na początku nie było brań, ale rzucałem, rzucałem systematycznie i podeszły. Praktycznie każdy rzut albo mam branie, albo mam jakieś zacięcie. O, teraz znowu tam ciągnie. O Jezu, ale branie. O, o, ale wygięło kija. No nieźle, nieźle. Tych leszczy tam tyle napłynęło, że tych mniejszych, nie? Ale, ale rewelacyjnie się łowi. Dobra, idę jeszcze trochę porzucać i ten. Pomału trzeba się zwijać, bo muszę iść tam jeszcze przy samochodzie porobić, a później jeszcze się szykować, bo w nocy bieg, o drugiej w nocy bieg. Mamy coś czy nie? No mamy, no ja. Mamy, tak. No ryby, no co? Ale zamieszał człowieku. O, szalał. Piękny, nawet nie widziałem, że jest. Leć. Maniuś, teraz patrz. Czekaj. Co? <laughs> Co, jakie kur... Nie, no ja mam cały czas, u mnie to jest ten. Tylko wyciągnąłem, bo tak ten. Miałem kilka brań. U mnie to jest ogień, no to człowiek. Ale rzucam teraz na, na dwadzieścia pinek. O, ale plik, teraz idzie. Soczysta kanapka. Teraz to idzie taka bomba. Wow. Dobra, teraz u mnie cisza. To popolujemy na coś jedzenie jakieś. O, zjem sobie chleba i zjem sobie może jabłko. Bo teraz u mnie jest cisza, coś tam puka, stuka, ale to nie jest tak jak było. No i tak jadłem, że o, płetwal mówi, przywitam się, powie, jednak jesteśmy. Leci.
Dobra, tu może na razie nie, nie rzucam. Po prostu idę se zjeść, bo inaczej chyba nie zjem. Wysiadło, ale jest jeszcze. Nie, Maniuś, wróciły. Tak, tak, są już wróciły. No już myślałem, że nic. No tu jeszcze coś jest. Ładne branie. No. Ładny. Leć. No i kończymy na dzisiaj. Świetny dzień. Takie dni częściej. Pozdro.